Coraz więcej osób zgłasza się i szuka pomocy psychoterapeutów. Jednocześnie wiemy, że ten zawód jest nieuregulowany. Od co najmniej kilku lat, kilkunastu trwają prace w Sejmie, żeby przygotować ustawę o zawodzie psychoterapeutów. Więc jest teraz pytanie, jak zadbać o siebie, żeby trafić pod dobry adres. I myślę, że trzeba przyjąć, że wykształcenie się psychoterapeutyczne to jest co najmniej kilka lat, co najmniej siedem. Studia wyższe, najlepiej z zakresu psychologii, czy psychiatrii, czy medycyny, czy jakby zdrowia w ogóle. I później szkoła terapeutyczna, więc możemy sprawdzić i spytać z terapeutą, czy taką szkołę ukończył, czy bądź jest w trakcie takiej szkoły i czy swoją pracę poddaje regularnie superwizji. To jest bardzo złożony, długi proces, wymagający wielu kwalifikacji i w Centrum C B T terapeutów kształcimy od ponad dwudziestu lat. Obecnie jesteśmy największą szkołą psychoterapeutyczną w Polsce, ponad siedmiuset studentów w szesnastu miastach, więc na pewno warto sprawdzić, czy nasz terapeuta ukończył odpowiednie szkolenie.